Nasz przedsionek jest niewielki, ma wymiary 2,5 na 3 metry. Sąsiedzi mają dużo większe przedsionki na długość całej przyczepy, ale nam wystarczył taki. Przy okazji nie zakrywa wszystkich okien, dzięki czemu w środku jest widniej. W takim przedsionku nie ma zbyt dużo miejsca, a najczęściej spełnia on funkcję kilku pomieszczeń. Mój spełnia funkcję kuchni, korytarza, gdzie muszę postawić buty czy powiesić ciężkie kurtki. Dlatego czasami utrzymanie idealnego porządku łatwe nie jest. Tutaj przygotowuję wszystkie posiłki. Używam kuchenki gazowej oraz indukcyjnej. Podłogę mamy drewnianą i na podłodze plastikowy dywan. Muszę Wam powiedzieć, że jest to bardzo ciepła opcja. Naprawdę można o tej porze roku stanąć tutaj w skarpetkach i jest ciepło w stopy. Przy czym taki dywan jest bardzo łatwy w czyszczeniu, więc łatwo utrzymać porządek. Dach wzmocniliśmy drewnianymi deskami, również na ścianach ustawiliśmy pionowe deski, które zatrzymują silne podmuchy wiatru od południowej i północnej strony. Dachowe deski mają za zadanie wzmocnić w razie większych opadów śniegu. Okolica jest cicha, spokojna, dominuje tu taki klimat wiejski. Jest to bardzo blisko morza, jednak są też nieduże lasy czy dużo pól uprawnych. Świetny teren na rower czy na spacer.
Wnętrze ogrzewamy donicą, dość dużą donicą, jedną, która ma 31 cm po przekątnej i w zależności od tego, jak bardzo chcemy mieć ciepło, używamy od 5 do 8 podgrzewaczy. Podgrzewacze palą się przez 8 godzin, więc bardzo dobrze osuszają i ocieplają całe wnętrze. Bardzo ważne jest, żeby zostawić z przodu lukę na dopływ powietrza do ognia. Postanowiłam sprawdzić, jaką temperaturę ma powietrze wychodzące z donicy i uzyskałam 72 stopnie przy 5 podgrzewaczach. Im wkładamy więcej podgrzewaczy, tym powietrze jest cieplejsze. Donica była bardzo podobna do piecyków glinianych, które widziałam w internecie i to dla mnie była taka najtańsza opcja zamiany takiego piecyka, które mi się bardzo podobały, na donicę glinianą, bo glina bardzo fajnie ogrzewa całe pomieszczenie. W okno dachowe włożyliśmy 5-centymetrową wełnę, która zabezpiecza przed wyciąganiem ciepłego powietrza w górę. Jest jednocześnie przepuszczalna, nie gromadzi się woda w okolicach okna. Mamy jeszcze jedno okno dachowe w toalecie i zostawiliśmy je bez żadnych zabezpieczeń, tak żeby był dopływ świeżego powietrza do środka.
Na podłodze położyłam piankę, zwyczajną piankę, którą stosujemy na szybach samochodowych zimą i świetnie zdaje egzamin, jest bardzo ciepło w stopy, wcześniej było ciężko stanąć w skarpetkach na podłodze. Na północnej ścianie położyliśmy matę dachową. Ona przepuszcza powietrze, ale jednocześnie bardzo dobrze chroni przed zimnem i tworzy taką ciepłą ścianę od północy. Donice z podgrzewaczami mogą pełnić rolę prymitywnych piecyków.